Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj kolejny tutorial przejdziemy sobie z V J-em. Jest dzień szósty, poznamy sobie, jak działają bazy danych w Bubble kropka io. Jak to działa, już Ci pokazuję. Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej! Bazy danych w Bubble kropka io określone są w zakładce Data. Tutaj mamy bazę danych i tutaj określamy sobie tabelę bazy danych. To trochę jak arkusze kalkulacyjne. Tutaj mamy jakiś arkusz i na przykład mamy userów, users, mamy użytkowników. Dodajemy sobie nową tabelę, nowy arkusz, na przykład z produktami product. Jako kolumny określamy sobie jakieś pola własności tego naszego elementu produktu, na przykład name, nazwa naszego produktu, na przykład product I D, jakiś I D tego produktu, na przykład price, cena tego produktu, a następnie w kolejnych wierszach już wypełniamy sobie, co nam się składa na tę naszą tabelę, jaka jest zawartość tego i te elementy wypełniają albo użytkownicy w naszej aplikacji, albo administrator naszej aplikacji, albo jakiś automat wstrzykuje nam dane do naszej bazy danych i tu możemy sobie wpisywać jakieś rzeczy, biurko na przykład, product I D to będzie prod jeden, prod jeden, a cena na przykład sto dwadzieścia trzy. I tak samo z użytkownikami możemy sobie robić takie tabele i te tabele ze sobą mają relacje. Bubble robimy to tak, że na dzień dobry, kiedy tworzymy aplikację, nasza baza danych ma tabelę użytkownicy. Każdy, y, użytkownik ma zaś maila, ma datę modyfikacji, datę stworzenia oraz sluga. Te ostatnie trzy kolumny, bo możemy powiedzieć, że to są, nazywa się to polami w Bubble'u, ale w naszym arkuszu to były po prostu kolumny. Te trzy ostatnie kolumny są zawsze w, we wszystkich takich data type'ach, czyli tabelach w naszej bazie danych w, dla każdego wiersza. Data modyfikacji, data stworzenia danego wiersza oraz slug, który możemy sobie wykorzystywać, żeby znaleźć dany element w naszej bazie danych, bo on musi być unikalny tak samo jak I D naszego elementu, a e-mail, każdy użytkownik musi mieć e-mail. Hasła nie ma w tabeli z użytkownikami, bo ono jest, wiecie, bardzo ważne, żeby nikt się do niego nie dostał, w tym również, żeby nie znał go twórca danej aplikacji w Bubble kropka io. Jak zrobimy sobie nową tabelę, na przykład z produktami, product, to tutaj już mamy zamiast maila, yy, tak jak w tabeli użytkownicy, mamy kreatora, czyli osobę, która stworzyła dany wiersz w danej tabeli. Jak tworzymy sobie nowe tutaj kolumny, na przykład mamy produkty, więc damy sobie nazwę naszego produktu, która jest, załóżmy, tekstem. Możemy tutaj wybrać różne typy danych, możemy robić relacje do innych tabel, możemy robić relacje do takich podstawowych typów, czyli dodawać kolumny, które są tekstami, liczbami, jakimś zakresem liczb, datami, zakresem dat, prawdą, fałszem, plikiem, zdjęciem lub adresem, więc możemy dodać sobie na przykład, że nasz produkt ma nazwę, nasz produkt ma jakiś specjalny product I D typu też typu number, to będzie nasz number, ok? I tam jeszcze mieliśmy w tym naszym arkuszu cenę, więc cenę też możemy dać jako liczbę, price typu number. Jak nasz użytkownik będzie dodawał jakiś nowy produkt, to później w zakładce Update to wszystko nam się pokaże. Pokażą nam się produkty, pokażą nam się też osoby, które stworzyły dany ten produkt w kolumnie Created by. Możemy wrócić sobie jeszcze do użytkowników i też im dodać jakieś rzeczy, na przykład age, wiek naszego użytkownika, to będzie liczba number, ok? Oraz możemy dać na przykład informację prawda, fałsz, yes, no, czy dana osoba ma dzieci, albo czy jest po ślubie, is married. Ok, i teraz mamy sobie taką tabelę, możemy ją w pewien sposób wypełniać, możemy zaznaczyć też, że na dzień dobry w niektórych oczywiście typach danych, na przykład zawsze nasz nowy użytkownik nie jest zamężny, dopiero jak wypełni sobie, że jest, to wtedy zmieniamy sobie to pole. Jak możemy wypełniać sobie? W przypadku tabeli użytkownicy my używamy tutaj, żeby coś się nam nowego pojawiło, używamy komendy zarejestruj się, rejestracja, rejestruje się użytkownik, pojawia się wpis o nim w tabeli użytkownicy. W przypadku produktów używamy już tutaj komendy create a new thing i robimy nową rzecz w tej tabeli z produktami, ale o tym opowiem w następnym materiale. My teraz skupimy się na użytkownikach. Będziemy robili sobie nowego użytkownika, więc dodamy sobie jakąś grupę, może ustawmy jej layout na column i co od niego chcemy. Tam chcieliśmy od naszego użytkownika username, username, albo dokładniej name. To będzie jakiś kontrolka z inputem, input, input, input. Jest kontrolka z inputem i tu damy sobie, że to jest właśnie name, nazwa naszego użytkownika. Jest. Więc mamy nazwę, wymagamy, żeby zawsze była pełna, więc zaznaczam this should not be empty i następnie od naszego użytkownika chciałem jeszcze adres e-mail, więc skopiuję sobie te dwie rzeczy i zmienimy sobie tutaj e-mail, e-mail i zmienię content format też na e-mail, żeby mi ładnie formatowało oraz pilnowało, że tam ktoś wpisał maila. To zmienimy sobie też na e-mail. Zobaczmy, jak jest nazwa, jest dobrze. Od naszego użytkownika jeszcze będę chciał kolejno wiek, bo też dodaliśmy sobie takie pole, age, wiek i tutaj to będzie typu integer. Możemy zaznaczyć sobie, że na przykład minimalna wartość to jest zero, a najdłużej ktoś, załóżmy, że żyje dwieście lat, więc pozwolimy wpisać też dwieście. No i oczywiście zmienimy sobie tutaj nazwę age. Kolejno chcemy od naszego użytkownika jeszcze hasło, kontrol D. Znowu duplikuję sobie to, wymagam hasło od naszego użytkownika, password jest, tutaj też podmienimy sobie na password, password jest, dodamy sobie przycisk, który pozwoli mi to wszystko zapisać, button oraz jeszcze checkboxa, żebyśmy mieli informację, czy ktoś jest y, zamężny, czy nie. Więc szukam jeszcze checkboxa, checkbox i damy sobie tutaj is married. Od razu w tym przypadku nie zmieniła mi się nazwa, więc ją też sobie poprawię w tej naszej kontrolki. OK, nie zaznaczam, że musi być checked, bo nie każdy musi być zamężny. Add workflow i robimy sign the user up. Rejestrujemy sobie naszego użytkownika. W e-mail wpisujemy to, co mamy w mailu. W hasło wpisujemy to, co mamy w tym input password value. OK. Możemy wysłać maila z potwierdzeniem, żeby ktoś musiał potwierdzić swój mail, więc na jego skrzynkę mailową przyjdzie e-mail, żeby go potwierdzić. Czy będziemy pamiętali maila? Tak, pamiętamy. Tu wybieramy też stronę. Jak on kliknie potwierdzenie maila w mailu, który od nas dostał, to przejdzie na stronę y, index. Nie wymagamy potwierdzenia hasła, ale dodamy sobie jeszcze pozostałe pola, też od razu wypełnimy, więc w wiek wpiszemy to, co mamy w input age, a w is married wpiszemy to, co mamy w checkboxie. I po tym wszystkim zrobimy reset relevant inputs, to wykasuje nam wartość kontrolek, które zostały wypełnione. Zróbmy preview i przetestujmy sobie. Weźmiemy sobie adres e-mail po to, żeby potwierdzić za chwileczkę. Bierzemy sobie Karol, wpisujemy adres e-mail, jakiś wiek i jakieś hasło. Tu możemy użyć to, co nam podpowiada Google. Mogę od razu zaznaczyć is married lub nie. Zaznaczymy sobie w ten sposób. Klikam submit. Już teraz możemy pójść do bazy danych i zobaczyć, że w zakładce App Data w tabeli Users pojawiło się moje konto. Nawet jeszcze nie, nie musiałem potwierdzać, ale ono już jest. Zobaczcie, już mamy nowy wpis z naszym użytkownikiem. Mogę go teraz szybko wyświetlić, dane tego naszego użytkownika, więc klikam sobie kontrol D na tym wszystkim. Teraz zmienię sobie te nasze elementy tutaj, usuwam inputy, usuwam submit i weźmiemy tutaj, wrzucimy teksty. Tekst, kontrol D, duplikuję sobie każdy tekst i w co drugim tekście podmienię na wartość current user, czyli obecnie zalogowany użytkownik i na początku chcę od naszego użytkownika wyświetlić jego imię, więc szukam sobie name, current user name, nie widzę takiego pola, poszukam sobie zaraz jeszcze raz, jak je dodałem, app data, Jest user, nie ma name'a. Ja nie dodałem name'a, więc jeszcze e, dodamy sobie do tabeli nazwę naszego użytkownika. User. Możemy zobaczyć już do stworzenia tabeli dodać sobie name, pole text, text jest. Mogę od razu mojemu użytkownikowi też zedytować, wypełnić to pole. Karol jest. OK. Przypiąć to jeszcze do tego naszego workflow tutaj z rejestracją. Add fields name, pojawiło nam się nowe pole i znowu szukam input name value. OK, teraz będę miał wypełnione przy rejestracji innych użytkowników, a tutaj będę to wyświetlał. Current user, biorę od mojego użytkownika jego imię, niżej biorę od mojego użytkownika, tu chcieliśmy e-mail, więc biorę sobie e-mail, następnie biorę wiek od mojego użytkownika, current user age i na sam koniec hasła nie wezmę, bo się do niego nie podepnę, ale za to wezmę sobie pole is married. Będę wiedział, czy ktoś jest żonaty. Ctrl D, duplikuję i znowu biorę sobie current user is married. Będę miał tutaj informację yes lub false, no i to w sumie chcę dostać. Zobaczmy, jak to wygląda. Name Karol, to co z bazy danych, to co w bazie danych mamy, zobaczcie, nam się ładnie wypełnia. Wiek, czy jestem żonaty? Nie. I wszystko mamy tu wyświetlone. I to już wszystko, co chciałem Ci pokazać w tym materiale. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć.